Chcesz biegać? Najpierw poćwicz mięśnie i porozciągaj się i poćwicz stawy. Najpierw zdobądź wiedzę, jak biegać, żeby sobie krzywdy nie zrobić. Najpierw fundamenty, pierwsze kroki, A B C. Medytacja, wyciszenie. Dopiero w tym wyciszeniu i w tej medytacji, jak z tym sobie posiedzisz, po jakimś czasie naturalnie zacznie coś napływać. To, co tobie potrzebne. Samo. Nie z twojego chcenia, gonienia, zaplanowania czegoś. Najpierw naucz się naprawdę szczerze wyciszać i nie chcieć niczego podczas medytacji. Korzyścią do tego jest to, że układ nerwowy się rozluźnia. Kiedyś ludzie potrafili siedzieć godzinami na ławkach przed domami, patrzeć w dal, zawieszać się, tacy odpłynięci byli. Nie robili nic, nawet ze sobą nie rozmawiali, siedząc obok siebie. To jest naturalny stan naszego organizmu, w którym układ nerwowy się resetuje, uspokaja.